Się, synuś, na razie. No.
Ja smażę jajka zaraz. Jacku.
Tam gra muzyka.
Mamo! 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 Gości mamy. Zobacz, Jacek jest. Jacek przyszedł, Robert.
Cześć, babcia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, babcia.
To jest Robert.
O, do góry nogami nagrywałem.
Robert. Robert.
Robert i Jacek.
I Jacek.
To możemy jakieś... Nie, to nie będziemy światła palić.
Wiesz co, to już było nagrywane.
Cześć, babcia. Jakie śniadanko piękne masz, babcia, no. Ale luksusy.
<laughs> No, ona nic nie je, tylko chleb z serem.
No to zdrowe jedzenie. To żaden McDonald's, żadne KFC.
No. No.
<laughs>
Siadaj, Jacku, tutaj ja idę jajka smażyć.
No, kanapki przygotowane. Chodź tu, Smyku, siadaj sobie, siadaj.
Chodź, chodź, napijesz się soczku.
To kurtkę możesz sobie ściągnąć. A to jest Marcel.
Zrobiłam.
Poznajesz babcię?
Nie.
Nie? <laughs>
Mamo, zobacz. Marcel jest. Marcel ten malutki. Maryś.
To jest Marcel. To jest Marcel, to mój syn. Babcia. Duży już. Big guy. <laughs>
A co?
No idź się przytul do babci.
To co?
Nie? No dobra. On się wstydzi, on się wstydzi.
Co na śniadanie? Kawę czy herbatę?
On się wstydzi.
A, proszę o herbatę.
Bo ja będę jajka smażyć. Herbatę? A ty, Marcelku, co, kochanie?
Nie wiem.
Jajko sadzone to jest...
Sadzone czy takie rozmerdane?
Czy scrambled?
A, nie zależy.
Nie ma znaczenia.
Powiedz mi, Robert, a ty? Kawę czy herbatę?
To samo co wszyscy. To herbatę, ciociu.
Herbatę, tak?
Ja herbatę.
Proszę. Dobrze, dobrze.
O, a tutaj są... To są meble, które kiedyś były cioci Danusi. <laughs> Jeszcze funkcjonują.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Ale to ty daj, bo ty babcia. Okej, a tu z tym. Daj, o,
Siadaj sobie tam, Marcelo, na krzesełku. I ściągnij kurtkę, bo będzie ci za gorąco.
tak? Czy jeszcze?
Okej?
Chodź do babci, chodź, Marcelku, babcia ci chce dać parę groszy.
No idź tam do babci, no idź. Idź. On się wstydzi, biedulek, wstydzi się, no. No chodź, Marculo. Chodź. On się wstydzi. Nie, babciu. Nie, chodź, babcia ci chce parę złotych dać.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. Dzień dobry.
Myślałam, że jakieś dla mnie jeszcze dwa jajka są.
Nie wstydź się. To siadaj sobie, to siadaj sobie. On się wstydzi, babciu. On taki wstydliwy, bo on nie wie, <laughs> nie wie, co ma zrobić, biedulek, ale siadaj sobie. O, ciocia Marzenka przyjechała.
Cześć, babciu. No co tam? Widziałaś, kto jest u ciebie? No widzę, że się źle czujesz. Babcia, no nie możesz tak mówić. Zimne ręce. No zimne teraz.
Siadaj, Marcela.
Masz herbatkę ciepłą. Może się napijesz herbatki, co? Chcesz? Proszę. Zobacz, kto jest u ciebie. Robi śniadanie dla Jacka, Roberta i twojego prawnuka. No. Jest mama, jest.
Ja wolę... Proszę, Marcel. Ja wolę, słuchajcie, sadzone robić. Mogą być?
Mogą być.
Dlatego, że...
Oczywiście. Ja ci, ciocia, pomogę zaraz.
Oj. Bo ja wolę.
Idę nagrać, jak jajko robimy.
No Jacek, zobacz, przyszedł do ciebie, zobaczyć ciebie jeszcze.
Ja ci, ciociu, pomogę.
Tak?
Aha, na smalcu czy na maśle?
Ja troszeczkę oleju dałam.
Oleju?
No.
A masło?
Mam.
To może, ciociu, na maśle lepiej? Aha, bo to z bekonem. A, to z bekonem, ciociu, to bez oleju, bo to będzie i tak tłuste.
No to zaraz wyleję.
Dobra, to ja już wyłączam.
Ale proszę.